Hej, hej, hej. Pierwszy raz w życiu mam okazję spróbowania takiego sera panierowanego. To jest Camembert. Najpierw łyżeczkę oliwy dajemy, a potem troszkę masła. Oliwa po to, żeby się to masło nie spaliło. Na to serek i po 3-4 minuty na każdej stronie. Można zacząć tak na czwórce, a potem po chwili zmniejszyć na trójkę. Już z jednej strony się przyrumienił ten serek. Teraz polejemy to tym sosem żurawinowym. Zobaczymy, czy to nam łatwo wyjdzie. I jak to postoi 3-4 minuty, to można spróbować. Pycha. Naprawdę dobre. Uczta serowa. Pycha.